Linia numer siedem Warszawa-Lublin jest już od kilku lat modernizowana. Dzisiaj jesteśmy na placu budowy, gdzie powstaje nowy przystanek Lublin Zachód. To jest inwestycja zaplanowana z dużym wyprzedzeniem, tak żeby uwzględnić rozwój miasta i potrzeby mieszkańców. Koordynujemy te prace z linią numer sześćdziesiąt osiem. Tam przygotowujemy też nowe połączenie do Stalowej Woli i mniej więcej w miejscu, gdzie jesteśmy w tej chwili, będziemy budować też łącznicę, która połączy te dwa ważne szlaki kolejowe. To będzie duży efekt dla pracy stacji Lublin. Wyprowadzimy dużą część pociągów towarowych, co też w przyszłości pozwoli na podniesienie oferty dla przewozów pasażerskich i docelowo myślimy o współpracy z samorządem lokalnym i organizatorami przewozów, tak żeby utworzyć lubelską kolej aglomeracyjną.
Jest to dodatkowy przystanek, który powstaje przy dynamicznie rozwijającej się części Lublina. Mówię tutaj o tak zwanych dalszych czubach. Jak widać za naszymi plecami mnóstwo mieszkań się buduje, mnóstwo ludzi się tutaj wprowadza i będą mieli po prostu bliżej na przystanek kolejowy, żeby z niego pojechać do Nałęczowa, Puław albo do Warszawy. Drugą taką korzyścią namacalną jest to, że ten przystanek będzie mógł być wykorzystany w ramach tak zwanej koncepcji lubelskiej kolei aglomeracyjnej, czyli stworzenia kolei metropolitalnej dla lubelskiego obszaru metropolitarnego i on będzie wykorzystywany, czyli przystanek Lublin Zachód to kolej bliżej mieszkańców Lublina.
Modernizacja linii numer siedem, stworzenie z tej linii linii nowoczesnej, po której będą mogły jeździć pociągi Intercity, i to najnowocześniejsze, i to z prędkością sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Region, żeby się rozwijać, musi mieć odpowiednie połączenia komunikacyjne i tu nie chodzi tylko o przewóz pasażerów, ale również o bardzo dogodną linię, po której będą jeździć pociągi towarowe. Cieszymy się ogromnie, że już na koniec września będzie ona gotowa.